Hej, cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Plants vs Zombies. To twoja morda. Ta ma jakiś kuźwa klepaczek.
Puścił! Klucz jest z niego!
O kurna!
Jak jest?
Lucz.
Pana to! Pana to ma...
Dobra, chłop jest sam, kurde, na pożarcie rekinów, a... Ale dowalony, dawaj, jeszcze raz, pokaż mi. Ale karate mistrz.
Go next! Hej, widzę w odcinku na moim kanale, jestem didziej, a z drugiej strony...
Czemu woda nie zdała egzaminu? Bo oblała.
Ja.
Czekaj, binda nie mogę znaleźć, o. <laughs>
Tak samo jak my pewnie oblejemy ten poziom w Plants vs Zombies Universe. Gramy pierwszą część, jeśli ktoś nie widział, znajdziecie na kanale Nyana, na którym była pierwsza część. To jest druga część, w której gramy dalej.
Dlaczego czarownice latają na miotłach?
Okej.
Bo odkurzacze są za ciężkie.
Odblokowaliśmy już dwie nowe roślinki. Pierwsza jest bambus, ja go tam lubię tak nazwać, ale to jest bambrus. Normalnie. I druga roślinka...
Bruce Lee!
<laughs> Karate.
Ja pierdzielę.
Ja jestem King Bruce Lee Karate Mistrz.
Ale nawiązali.
Wczoraj zgadliśmy <laughs> w tym wczorajszym memie. Karotekt, jakiś nie
Tato, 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 a ty umiesz czytać?
wiem. I target the last zombie in the line.
Karotex.
Co to nam daje? Absolutnie nie wiem, ale coś na pewno. Więc zaczynamy.
Oj, mam jakąś borówę jeszcze.
Boruwa. Top 10 darmowa roślinka numer 1 boruwa, nie?
Borówa. No na pewno strzela jak gówno. Wygląda jeszcze gorzej.
Jak Nyan, kurde, Nyan Simulator.
O ty chamie.
Are you serious right now, bro?
Już wychodzę z tego Discorda, nara. Ciąg dalszy odcinka tylko z DJ-em.
Kurwa, szybko poszło. Nawet jeszcze dobrze nie weszedł, a już wychodzi, nie?
No, co? <laughs>
Gdzie on strzela?
Co?
A dobra, strzela już. Nie, bo chłop strzelił.
Weź ten pasek HP, to brzydko wygląda dla widzów.
Nie po się.
Czekaj. Jak nazywa się płaszcz małego raczka?
Puchaczka.
Wycieraczka.
Kurde, blisko byłem.
Wycieraczka.
<laughs> Więc ziom będzie wycierał, nie wiem, dupę moją.
<laughs>
Dawaj, dawaj. No strzeluj!
Co ma piernik do wiatraka? Jak wiatr wieje, to wiatrak zapiernicza.
Jak ja je to Tak, pamiętam to.
Co to jest?
Nie wiem, no chłopie...
Myślałem, że on parasolem strzelił przez chwilę.
<laughs> Parasol!
A to jakaś marchewka spada z ziemi.
Chłop parasolem strzela, co za cwaniak kwadratowy.
Ja se patrzę na tej stronie z sucharami i nagle widzę taką wielką reklamę z jakimś kurde ziomkiem, który waży milion kilogramów, jest kurde siwy i on reklamuje Knaufisu Natolionton i oni mówią, wierzymy w więcej ciepła, komfortu, oszczędności.
Świadkowi Jehowy.
Bez dodatku formaldehydu. Kupujemy?
Świadkowi... <laughs> Tak, na 1000 lajków pod tym filmem.
<laughs>
Czyli nigdy tak ogólnie. To jest takie równoważność z nigdy.
I on takie ciężary trzyma.
Kurde, to jak ty. Też jesteś ciężki.
<laughs> O ty mamy.
<laughs> O ty prostak.
Ale on trzyma na sobie po 500 kg.
Najan, mamy Najan problem.
Czyli tonę.
On idzie. He's going for us.
No bo <laughs> grać nie umiesz.
Najan, he's going for us. Sam nie umiesz grać tam, weź, nie wiem.
Ej, znowu Boniak idzie. No nie mogę.
Oh no, Boniak. Ej, no.
Nie, to się wytnie jak coś.
<laughs>
Co robi krowa na budowie? Muruje.
Jezus, ja nie wiem, ja się boję, jak będę to montował.
Suchary ze strony suchary.com, polecam.
Ja się tak boję tego montować potem. I scared this, I scared.
Dobra.
Ja nie chcę tego montować.
<laughs> W jakie dni pokrzywa nie parzy? W nieparzyste.
<laughs> Ja wiem.
Jaki to jest suchy.
Ty jesteś odpalony. Najan, ile dzisiaj wciągnąłeś, kurde, przyznaj.
No co ci chodzi?
Co jest? Co to kurde jest?
3 odcinki z PVZ China. Tyle ci powiem. Czemu ty spamisz tutaj tego karoteksu?
No bo Karotex jest dobra, patrzymy, jak działa ten.
To jest, weź włącz ten health bar. Czemu on jest taki odpalony? Fajerwerki lecą na niego z marchewek. Uuu.
Ale mocne.
Kabum.
Kurde, szkoda było używać. <laughs> Ale mocne, szkoda było używać. Top 10 mocna rzecz.
Ej, ty masz takie lagi, czy te zombie są takie wolne?
Oba!
<laughs>
Ty. Wiesz?
Przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba. Nie spodziewałem się tego żartu.
Absolutnie. <laughs> To jest tak klasyczny żart. To jest top 10 klasyczny żart.
O kurde, jak pierwszy raz nagrałem kolab z Brotem, to opowiedział ten żart. Jak nazywa się kot, który leci? Kot leci.
Kot leci.
Ue, widziałeś to? Wyczyściło połowę mapy.
Nie.
Epic.
O. O, mniej lagów od razu masz. Czuję się, jakbym oglądał, kurde, jakiś odcinek pewnego youtubera Plants vs Zombies, który zaczyna się na B.
Na me?
Na B.
Brot?
On zawsze w 30 FPS-ów nagrywał, ten pewien youtuber PVZ na B.
Ja nagrywam w 10. <laughs>
I on lubił oglądać FNAFa przy okazji. Nie ma kogo?
Najan!
Tak, Najan.
<laughs> Bajan.
Bajan chyba.
Bombiak.
Mój alter ego. Bajan. Jest taka...
Bombiak?
Ta, jest taki roller coaster w Energylandii jak Majan.
A w ogóle on w ogóle wygląda słabo, ale dobra, niech będzie.
O! To wygląda jak taki napumpuszona cebula w borówce.
Cebula w borówce.
Teraz masz zadanie w montażu narysować albo ten, no zrobić nabumbuszoną borówkę w cebuli. Na odwrót.
Ty jesteś porąbany jakiś, chłopie.
I mi się wydaje, że widzowie chcą zobaczyć sklep.
O! Z chęcią im pokażę. Widzowie, mamy w tym modzie mamy sklep, w którym mamy 4 common planty.
Ja też chcę zobaczyć, bo nie patrzyłem.
Jest Reaper, którego znacie dobrze z dwójki, oryginalnej dwójki.
O.
Jest Twin Sunflower, którego też znacie w oryginalnej dwójki.
Ziomek z Heroesów.
Jest chłopak z Heroesów. Daję mu żółwika, ponieważ jest super roślinką z Heroesach. I normalnie Rico Kaboom jest Rico Kaboom.
Tak. Cherry Bomba.
Kaboom! Yes, Rico. Kaboom.
Zawsze DJ na Bin Bombę mówi Cherry Bomba.
Tak.
On jednak jest specjalny, ale dalej idziemy.
I mamy tutaj też Explosive Onata, mamy, który jest totalnie OP, był w oryginalnej dwójce.
Dobra, wszyscy wiedzą, co to jest, dawaj, lecimy.
Dobra, i mamy klucz, kurde, mogę cię wykupić normalnie.
Dobra.
<laughs> Mogę cię wykupić.
To jest klucz rozmiarów DJ-a, więc nie kupujemy go. Za mało. Lecimy, kolejny poziom.
Za chwilę twoje życie się zakończy, no ja cię ostrzegam.
Dobra, ale teraz gramy na purpuszoną tą borówką w onionie.
<laughs> Ta. Co to jest?
Mordo, o kurde. Te poziomy są coraz dziwniejsze, jeszcze ten DJ na dole.
Czy to...
Zbliżenia na konia w montażu.
<laughs> Ej, by the way, moja reakcja.
Nie wiem, o co mu chodzi.
O co chodzi, what the fuck?
A no tak, to ja. Zapomniałem powiedzieć, że DJ w ogóle udziela swojego wizerunku w tym modzie, żeby ten konik powstał.
A no... Ta.
<laughs> Bullying DJ-a.
Mamy nadzieję, że on coś dobrego robi, taką mam nadzieję, a nie będzie jak ten.
Ja myślę, że on będzie się pompował i wybuchnie, jak coś podejdzie.
To jest pomegranate. To jest pomegranate, to się tak nazywa.
No i on, jak się napompuje, to wybuchnie.
Ej, to by było OP! To by był OP, jakby taki był, kurde. To moja ulubiona roślinka.
To pewnie jest Dandelion z GW2 po prostu.
No, tak też podejrzewam, ale...
Znaczy, a może strzela nawet.
Nie, patrz, on nie strzela jak na razie.
No ale nie ma go na torze, nie mają.
Nie, nie, on już powinien strzelać, jakby strzelał.
Ale on jest na innym torze. W ogóle zobacz, jaki śmieszny tor jest.
Właśnie, kurde, widzę.
Śmieszny kształt.
Weź to obroń, kolego.
Ja po prostu bambuma, znaczy bum bam.
Kolego, ty już to weź postaw potato.
O! Pana to!
Aha, to wybucha. To postaw potato tam.
Ej, to jak mówiłeś! Tak mówiłeś.
No to taki i on co, teraz będzie zawsze wybuchał?
Ona ta tutaj dam.
Całe życie? No, nie wybucha całe życie.
A czekaj, zobaczymy tą nową roślinkę, jak ona tak dokładnie działa.
Wcale nie testowaliśmy jej w poprzedniej rundzie.
I... Adam Małysz.
102 metry! 102 metry!
To ona coś robi?
Ale... Jakie to jest jajco? Jakie to jest po prostu jajco? To nic nie robi.
Po pierwsze ma słaby design, po drugie jest słabe, po trzecie idzie Boniak. A nie, to nie Boniak.
<laughs> Bądź bądź.
Dobra, to akurat kto to jest z ekipy?
No Boniak, mówiłem ci, no to Boniak.
To jest Kicior. Nie, to Kicior jest. O Boże, Kicior wypuścił...
Kicior?
Kicior... Ej, to się zgadza, Farming Simulator, wszystko się zgadza.
<laughs> Farming Simulator.
Wypuścił jakieś farmingowe rzeczy.
Chłopie, Farming Simulator kolega wypuścił.
Ja jestem ten ziomek z tarczą. A to Kicior idzie, zabiłeś Kiciora, gratulacje.
Ta. Gratulacje użytkowniku, zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca iPhone 6s.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6. Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
A wiecie, że Kicior nie ogląda naszych filmów, więc napiszcie w komentarzu hashtag, albo nie, bo hashtag wam filtruje, napiszcie Kicior kosiarka. Nawet pewnie nie zobaczy komentarzy, ale może się zdziwi, jak napiszecie kicior kosiarka.
Jeszcze kicior, napiszcie kicior do bana, chcemy DJ-a.
Nie, napiszcie kicior kociarka, według mnie to jest śmieszne.
Według mnie to jest tak śmieszne jak twoje memy dzisiejsze.
Kicior kosiarka.
To taki sam poziom jest po prostu.
<laughs> Sucharki.
Ten normalnie...
No co, myślisz, że kicior kosiarka to nie jest śmieszne?
No baba idzie do lekarza, a lekarz też baba.
Ale też baba. <laughs> Co 5 żartów na świecie.
No dosłownie, no. Kurwa, idzie do lekarza, a lekarz też baba. No skóra top 10...
<laughs> No i co w takiej sytuacji robić?
No nic no.
No nic, musisz się poddać.
No leczy... Najan, leczysz się.
No po prostu. Udzielasz tego. Udzielasz się z babą.
Nie no, ale to bardzo, ale bardzo słaba jest ta roślinka.
Czy co?
Kosztuje 200.
Rozczarowany jestem.
Patrz, kosztuje 200, czyli praktycznie tyle co dwa karot.
O Boże, aż 200?
No, a aż 200.
A to dużo bije jakoś? Może to jest pewnie cabbage pulta tylko pozmieniana.
No to jest cabbage pulta pozmieniana, ale ona właśnie...
A ma splasha?
Nie.
Nie, a cabbage pulta ma chyba splasha.
Nie, nie ma. O czym ty gadasz?
Na pewno nie ma cabbage pulta?
Nie ma. Nie ma.
Ale ty fajerwerki lecą marchewkowe.
Ale te fajerwerki są o wiele lepsze od niego.
Parasolko, fajerwerki.
Bo one... Bo jak niby 50 więcej słoneczek i byś mógł kupić dwa takie za jednego takiego. Znaczy, dwa takie za jednego takiego.
Opłaca się.
Tak co? Wiesz co, czekaj, czekaj.
DJ, jego umiejętności matematyczne oddają. O, idzie Najan, PVZ. Co zrobić? No i teraz wykluczyłeś z gry nasze dandeliony praktycznie. Słabo z twojej strony.
Leave me alone. Dobra, masz, kurde.
Masz tam kur...
Wyzwanie trzeba mieć jakieś na odcinku, co nie?
Ej, zobaczymy, jak to działa, jego ult, tylko niech się...
O, dawaj, dawaj.
Tylko niech się zbliży, niech się zbliży, niech się zbliży.
Dobra, weź go, no.
Bo może fajnie...
Niech się zbliży, no.
Zbliża się.
Do Dandeliona.
O! On już nie.
On pewnie jakiś mega wielki wybuch zrobi.
O kurde, rakieta!
Dawaj! Leci bomba. <laughs> Ale gówno. Co to było?
Wow!
Co to było?
Wow! Czekaj, ja to jeszcze raz muszę zobaczyć.
Dawaj, jeszcze raz. To nawet jakoś dużo nie bije.
Wow. To już lepszy jest ten Carrot Cake, co bije całą mapę. Nie wiem dlaczego, ale...
To jest carrot cake? Co ty ciasto Kurde, jaki kar...
Nie! Carrot Rocket! Car Rocket.
A, rocket. Rocket, carrot, carrot, rocket.
Rocket. Jak to było? Rockeci z tego, z Pokemonów.
Pozwól nam się przedstawić.
By uchronić świat od dewastacji.
By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Miłości i prawdzie nie przyznać racji.
By gwiazd dosięgnąć, będziemy walczyć.
Jessie!
James.
Zespół R walczy w służbie zła!
Więc poddaj się lub do walki stań.
O, Team Rocket.
Team Rocket, dokładnie.
Teraz tego do montażu dasz 15, kurna, tych rokietów i dasz taką wstawkę.
Ta normalnie, by uchronić świat od dewastacji.
Świat o dewastacji <laughs> i taką wstawkę.
<laughs> Wszystkie ludy naszej nacji.
Bo miłości i prawdzie nie przyznać racji.
By świat uchronić, będziemy walczyć. To jest...
Karot 1, karot 2.
Teraz 3.
<laughs>
Czekaj, czekaj, ten. Kung Fu Liberate mistrz.
Marchewka to fakt.
His man is behind you, his man is behind you, band, this man is behind you, you are not widzieć this.
Marchewka to fakt.
Ale super, że wiem, ile kosztuje.
You're not busy.
Ale super.
No to co? Ile nagrywek mamy?
12 minut.
Ile?
12 minut.
To stanowczo za dużo. Kolejny odcinek u mnie. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku.
W następnym odcinku będziemy testować sobie nowe roślinkę i możliwe, że przejdziemy do następnego świata, więc wyczekujcie.
Dokładnie, może być niespodzianka. Pa, pa.
Dokładnie, więc cześć, czołem, na razie, adios. Elo!
No.